Cześć, witam na kanale Procent Składany. W tym filmie pokażę Wam, co robię z gotówką uzyskaną ze sprzedaży akcji Xpeng. Te akcje sprzedałem około 2 miesiące temu i od tamtej pory szukam czegoś na rynku polskim. Chcę zainwestować w jakąś solidną firmę, ponieważ inwestowanie w S&P 500 nie do końca mi się teraz podoba. Wydaje mi się, że różne metryki wskazują, że ten indeks jest teraz mocno przewartościowany. Możliwe, że będzie jakaś korekta, dlatego wydaje mi się, że jestem w stanie uzyskać lepsze wyniki, jeżeli zainwestuję po prostu w dobrze wyceniony, solidny biznes. I dlatego też spojrzałem trochę na polski rynek, pomimo że jestem cały czas dość sceptycznie nastawiony, ale z uwagi na obecną sytuację, powiedzmy na rynku w Stanach, postanowiłem spróbować. Za chwilę powiem, co to za firma i pokażę, jak użyłem analizy fundamentalnej, żeby sprawdzić sprawozdania finansowe oraz policzyć obecną wartość tej spółki, używając metody DCF. Przygotowanie tego filmiku kosztowało mnie sporo wysiłku, także jeżeli Wam się spodoba, pamiętajcie zostawić łapkę w górę, a jeżeli macie ochotę zobaczyć więcej takich filmów, to zasubskrybujcie. Także teraz do rzeczy. Dla niecierpliwych najpierw skrócona wersja. Spółka, na którą zwróciłem uwagę, nazywa się TOYA i jest to hurtownik elektronarzędzi, ale także producent. Dlaczego się zainteresowałem? Obserwowałem systematyczny dwucyfrowy wzrost zysków, systematyczny wzrost i dobra dywersyfikacja przychodów, solidna rentowność na poziomie ponad 10%, brak długu i DCF wartość w mojej ocenie to około 9 zł albo więcej. A obecnie ta spółka wyceniana jest mniej więcej na tym samym poziomie, na którym była pod koniec 2016 roku. A trzeba zauważyć, że od tamtej pory zyski tej spółki wzrosły praktycznie dwukrotnie. Wyniki tej spółki za rok 2020 powinny pojawić się pod koniec marca. Pomimo pandemii uważam, że są powody, aby uważać, że te wyniki będą całkiem niezłe. Pod koniec tego filmu zdradzę Wam, czy już kupiłem i jakie mam plany co do akcji tej spółki. Także zainteresowanych zapraszam do oglądania. Zacznijmy może od krótkiego podsumowania, czym zajmuje się spółka TOYA SA. Tak jak wspominałem, jest to głównie producent i dystrybutor hurtowy elektronarzędzi, ale w ofercie mają też narzędzia ręczne, armaturę łazienkową i sprzęty do gastronomii. Spółka jest obecna w Rumunii, w Polsce i w Chinach, co ważne.
Istnieje od 90 roku, a na giełdę weszła w 2011 i ma pod sobą kilka popularnych marek, które można spotkać w marketach typu Castorama. Teraz spójrzmy na sprawozdania finansowe. Podążając za radami Warrena Buffetta, to na co ja zwracam uwagę, to przede wszystkim długoterminowe trendy. I tutaj powinniśmy interesować się spółkami, które są w stanie w długim okresie czasu konsekwentnie zwiększać przychody i zyski. I ta spółka jak najbardziej spełnia to wymaganie. Widać, że na przestrzeni ostatnich 10 lat zyski wzrosły z 17 do 55 milionów. Co dalej tutaj jeszcze może być interesującego, to ja na przykład patrzę na to, jakie są dywidendy i jakie są te zyski w przeliczeniu na akcje, bo w zasadzie to jest jeszcze bardziej interesujące, jeżeli chcemy zainwestować. No i ten zysk na akcję ja używam jako podstawę do obliczenia obecnej prawdziwej wartości przy użyciu metody DCF, ale o tym później. Następnie możemy sobie spojrzeć na bilans. I tutaj pierwsze i najważniejsze w mojej ocenie to jest dług. I firma TOYA nie ma praktycznie w ogóle tego długu. To jest bardzo pozytywny znak, ponieważ bez długu praktycznie nie da się zbankrutować. No może znajdą się jakieś wyjątki, ale no to jest bardzo istotna metryka moim zdaniem. I fakt, że tutaj nie ma nic, to jest bardzo dobry, bardzo dobry sygnał. Dalej możemy spojrzeć na gotówkę i tu widać, że jest w zasadzie stały wzrost pozycji gotówkowej i nagle w 2020 jest ten wzrost bardzo silny, co może być zaskoczeniem właśnie w wynikach za 2020 rok, które pojawią się w marcu. Inna sprawa to jeszcze można spojrzeć na wartość księgową i porównać ją właśnie z tymi dwoma pozycjami tutaj. I to są pozycje, które jeżeli są zbyt duże, mogą mieć negatywny wpływ, ale to też przy likwidacji firmy, tak? Mogą mieć negatywny wpływ na faktyczną wartość księgową, a tutaj widzimy, że faktyczna wartość księgowa osiągalna przy likwidacji jest praktycznie taka sama jak po prostu wartość księgowa w takim standardowym podejściu. Także tutaj też bardzo duży plus. Dalej spójrzmy na przepływy finansowe. I tutaj oczywiście bardzo dużo jest istotnych rzeczy, ale z mojego punktu widzenia najistotniejsze będzie po prostu przepływy z działalności operacyjnej.
I kapitałochłonność, a w zasadzie stosunek tych dwóch wartości. I tutaj podążając znowu za Buffettem, poniżej 25% byłoby już całkiem nieźle, a tutaj jest 10%, czyli tutaj cash flow jak dla mnie bardzo pozytywnie, szczególnie, ale to już pokażę później, ostatnie 12 miesięcy tych przepływów finansowych bardzo są dobrym znakiem, jeżeli chodzi jako prognostyk na przyszłe wyniki. Dalej jeszcze możemy sobie spojrzeć na wskaźniki i tutaj jedną z takich, na które zwraca uwagę Buffett, to jest Return on Equity, czyli zwrot z kapitału. I tutaj on radzi, żeby inwestować w spółki, które są powyżej 25%. Im więcej, tym lepiej oczywiście. I to jest, powiedzmy, że metryka, jak dobry jest zarząd, tak? Jak dobrze dysponują środkami. No i tutaj właśnie jesteśmy, powiedzmy, za te ostatnie 12 miesięcy na tej granicy, no ale to nie jest jakieś tam, powiedzmy, sztywne wymaganie. Jest to nie najgorzej. Dalej takie dwa, powiedzmy, wskaźniki, jeżeli chodzi o płynność i wypłacalność długoterminową, to czyli krótkoterminowo, jeżeli chodzi o płynność, to current ratio powinno być około 2, im więcej, tym lepiej oczywiście, ale 2 to jest już całkowicie zadowalająca wartość. No i potem długoterminowo całkowite zobowiązania do całkowitych aktywów i tutaj mamy również przewagę aktywów znaczącą, także tutaj też nie ma się do czego przyczepić. Na koniec tego etapu możemy jeszcze sobie spojrzeć na takie bardziej podstawowe metryczki, ale tutaj są fajnie pokazane, bo w ujęciu ostatnich 12 miesięcy. I tak tutaj mamy cenę do zysku na poziomie 9. No wszystko poniżej 15 myślę, że będzie ok. Wartość księgowa na poziomie 2,3 też nie najgorzej, ale tutaj bardzo duże zaskoczenie pozytywne. Przepływy finansowe. Zazwyczaj tutaj się widzi wartości przynajmniej około 20, no jakieś tam dwucyfrowe, często, często wyżej. I to jest bardzo pozytywne moim zdaniem zaskoczenie i może właśnie spowodować dobry ruch akcji w górę po ogłoszeniu wyników, bo to nie jest takie oczywiste, że ta metryka <laughs> będzie właśnie tak dobra.
Na podstawie raportów stwierdzić możemy, że jest to całkiem solidny biznes i raczej nie grozi mu ryzyko bankructwa. Teraz wszystko kwestia ceny. Czy obecna cena rynkowa odpowiada faktycznej wartości? I żeby ocenić faktyczną wartość tej firmy, musimy postarać się oszacować ją. Jednym z narzędzi, które do tego służy, jest właśnie DCF. Discounted Cash Flow pozwala na oszacowanie dzisiejszej wartości wszystkich przepływów pieniężnych, które wygeneruje firma w danym okresie. Ja przyjąłem okres 10 lat i żeby, powiedzmy, być trochę po bezpiecznej stronie, użyłem trzy scenariusze. Najlepszy, który odpowiada, powiedzmy, historycznym wskaźnikom wzrostu, oczekiwany już troszkę gorszy wzrost, przewidywałbym spowolnienie, no wiadomo, mamy taką sytuację, a nie inną, różnie może być. I później przyjąłem już taki zupełnie najgorszy, bardzo mocne spowolnienie, aż do zera w dłuższym terminie. I do tego jeszcze przyjmuję, że właśnie w tym okresie dziesięcioletnim, po tym okresie zlikwidowałbym całą swoją pozycję. I tutaj też trzeba, powiedzmy, założyć jakieś mnożniki, tak jak dzisiaj jest to właśnie około 9 price to earnings, tak, taki właśnie wskaźnik przyjąłem jako ten best case scenario. No i potem mamy 7 i 5 odpowiednio w oczekiwanym i w najgorszym przypadku. No i teraz trzeba też sobie ustalić, powiedzmy, discount rate. No i discount rate to jest nasz oczekiwany czy pożądana stopa zwrotu. Ja to przyjąłem na 13%. Różnie to ludzie przyjmują, czasami 10, czasami 15. Jako benchmark można przyjąć, powiedzmy, S&P 500, które w długim terminie około właśnie tych 8-10% zysku daje. Także jeżeli byśmy przyjęli 8, no to równie dobrze możemy sobie darować i zainwestować w S&P, ale jeżeli mamy tutaj jakieś, powiedzmy, katalizatory, które mogą spowodować, że ten wzrost będzie znacznie większy, no to wtedy też nawet warto się skusić na takie większe ryzyko, na pojedynczą firmę. No i tutaj już nie zagłębiając się w szczegóły, te obliczenia dały mi wartość obecną na poziomie 9 zł, troszkę więcej. No i to daje nam margines bezpieczeństwa w zasadzie, tak? Bo jeżeli dzisiaj firma jest sprzedawana za akcję w około 6,5 zł, 6,7, no to to nam daje 25% powiedzmy marginesu bezpieczeństwa. Nawet gdyby coś poszło nie tak, to powiedzmy ryzyko utraty wartości nie jest takie duże, jeżeli kupujemy przy obecnych cenach.
Na koniec mogę Wam jeszcze pokazać wycenę zrobioną przez dom maklerski BOŚ Banku. I tutaj, no to zostawię link, nie będę czytał, ale są generalnie pozytywnie też nastawieni i też robili wycenę, powiedzmy podobną metodą, troszkę inną, wydaje mi się, że może niekoniecznie aż tak adekwatną, ze względu na to, że free cash flow szczególnie w ostatnim czasie bardzo mocno urósł, troszkę nienaturalnie, wydaje mi się. No ale im wyszła ta cena o 11 zł i użyli też jeszcze jakąś metodę porównawczą, gdzie im wyszło 7 zł i koniec końców mają tą cenę docelową ustaloną na 8,5 zł prawie. Czyli w gruncie rzeczy bardzo podobnie do tego, co mi wyszło, mimo że inną metodą. Na szczęście nie widziałem tego w chwili, kiedy sam robiłem wyceny. Bo takie jest często ryzyko, że jeżeli zobaczymy cudzą wycenę, to potem sami możemy się zasugerować i trochę to, powiedzmy, zniekształci ten obraz. A jak się robi samemu, nie patrząc na te obecne, powiedzmy, jakieś profesjonalne wyceny, to ma się większe prawdopodobieństwo, że nie będzie się pod wpływem, powiedzmy, tej innej wyceny. Także generalnie jestem zadowolony, że wyszło mi podobnie. No i zobaczymy. Tak jak obiecałem, teraz powiem, jakie są moje plany. Generalnie ja już pozycję zbudowałem. W przeciągu ostatnich 2 tygodni kupiłem 3 razy i cenę uśrednioną mam na poziomie 6 zł 66 groszy. I do czasu ogłoszenia wyników raczej nie planuję kupować, chyba że właśnie zdarzyłby się jakiś dołek poniżej 6 zł. Jeżeli cena spadnie, to będę dokupował. A po wynikach to zobaczymy, co faktycznie pokażą wyniki, czy będą zaskoczeniem, czy będą jakieś takie byle jakie, czy będą bardzo dobre. No i wtedy będę się zastanawiał, ale nawet jeżeli nie będą jakieś świetne i będzie dołek, to ja raczej będę planował kupić więcej niż sprzedawać, wychodzić z tej pozycji. Ja generalnie mam takie podejście, że raczej staram się inwestować na długi termin, czyli okres ten około 10 lat i wtedy mam takie wrażenie, że inwestuję właśnie faktycznie w przemyślany sposób na długi termin, a nie staram się uskuteczniać jakiejś spekulacji. Także jeżeli chodzi o mnie, to ja jestem póki co bardzo pozytywnie nastawiony. To, co widziałem do tej pory, no jak dla mnie naprawdę robi dobre wrażenie. Także ja nie mogę nikomu nic radzić i od razu mówię, żeby się nie sugerować tym, co kto inny robi. To jest moja decyzja, moje finanse i każdy musi za siebie podejmować decyzje, także Ja Wam tylko będę mówił, co ja tak naprawdę robię, jakie są moje ruchy i będę starał się tłumaczyć dlaczego. Jeżeli ktoś z Was ma jakieś inne przemyślenia na temat tej firmy, no to bardzo chętnie poczytam. Nie wiem, może coś przegapiłem, może jakieś inne czynniki są, które może, nie wiem, mogą wpłynąć jakoś bardzo negatywnie na przyszłość tej firmy. Ja ich nie znalazłem, ale tak jak mówię, jeżeli ktoś z Was ma jakieś takie informacje, dajcie znać w komentarzach. Bardzo chętnie poczytam i podyskutuję z Wami, jeżeli faktycznie coś takiego się znajdzie. Także to by było na tyle. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli macie ochotę na więcej takich filmów, zostawcie suba. Także do zobaczenia następnym razem.